You better turn up.
Hej, cześć, dzień dobry. E, witam Was w nowym vlogu. Słuchajcie, nie wiem, czy to się w ogóle dobrze nagrywa, dlatego że nagrywam teraz starym Canonem, bo ten Sony, którym zawsze nagrywam vlogi, w końcu poszedł do naprawy, dlatego że chciałabym, żeby się naprawił przed vlogmasem, żebym nie wkurzała się za każdym razem, dlatego że gdzieś pół roku temu e, on mi spadł i klapka mi się em, zepsuła, także nie mogę jej domknąć, przez co zawsze widziałam siebie do góry nogami albo ledwo co siebie widziałam, bo musiałam tak mieć ją daleko. Więc y, jako że mam ubezpieczenie i tak dalej, stwierdziłam, że dobra, to jest ten czas, żeby dać aparat do naprawy, no i jeszcze nie wrócił, a chcę nagrywać vloga, dlatego nagrywam właśnie tym Canonem, mam nadzieję, że jest mniej więcej ok. A chcę nagrywać dlatego, że słuchajcie, y, razem z D A G stworzyliśmy jeszcze jedną rzecz, tak żeby wykorzystać te skrawki, resztki skóry, które zostały nam po plecakach, które w ogóle uwielbiacie, co bardzo mnie cieszy. I właśnie z tych resztek stworzyliśmy breloczki z już personalizacją w cenie. I właśnie teraz przyszedł czas, żeby zrobić te zdjęcia, dlatego pokażę Wam mniej więcej mój pomysł, moje inspiracje. Już tutaj mam wyciągnięte rzeczy, więc pokazuję. Ok, czyli tak, mamy drewno, pampasy, wzięłam swoją lnianą sukienkę i tutaj są właśnie te breloki. I teraz możecie, jeżeli jesteście zainteresowani, jeszcze jeżeli one są dostępne, to do dziesięciu znaków możecie sobie dorzucić serduszko i one są oczywiście w tych kolorach, w których były um, plecaki, czyli mamy czarny, brąz, to jest czekolada i oliwka. I oczywiście możecie tutaj trzymać klucze, możecie trzymać, nie wiem, pilot od auta, cokolwiek. I one właśnie wyglądają tak, więc teraz to wszystko ułożę i zaraz będziemy cykać foty. I oczywiście w pracy jak zwykle największe wsparcie mamy od piesków. Tak, odpoczywasz za mnie? Miziu, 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 miziu.
Sometimes it really feels like I lose control. Honestly, I can't even find my home. Mm. Cause when you see light, I tend to fade. With city lights and you're in space. And I don't think I'm ever gonna get it right. I'm drowning underwater, and you're just making it harder. Need to let you go to find myself. 'Cause I keep on falling, and you're the one watching. Need to Let you go to find myself.
Dzisiaj takie śniadanie, robię akurat fotę na Insta, ale obczajcie w ogóle te bataty z airfryera z dodatkiem papryki słodkiej wędzonej. To jest w ogóle najlepsza rzecz, jaka istnieje na całym świecie. I do tego mam jajecznicę i szpinak z pomidorem. Tu mam też jeszcze um, taką przyprawę z papryką. Plusi. Cześć. Pilnujesz jedzenia? Dorzuciłam tu jeszcze do zdjęcia tą Gold witaminę D trzy plus K dwa, bo biorę ją szczególnie teraz w okresie jesienno-zimowym. Przyda się na pewno, patrząc szczególnie po tym, jaka jest pogoda za oknem, bo jest tragiczna. Hejka! Dobra, słuchajcie, dzisiaj chcę zrobić razem z Wami pielęgnację włosów, bo będę je właśnie myć. I w ogóle nie mówiłam w tym vlogu, ale byłam u Ani, u Ani Sucheckiej we Wrocławiu, ścinać włosy i zobaczcie, jakie mam teraz króciutkie. No one y, tak nie wyglądają jakoś super, ale no zaraz będę je myć. Więc chciałam Wam pokazać, ile ja ścięłam. O, wcześniej miałam gdzieś takie, więc powiedziałam Ani, żeby mi ścięła wszystko, co jest zniszczone i żeby właśnie zrobiła mi tutaj takie fajniejsze stopniowanie włosów przy twarzy, żeby coś więcej się działo, dlatego że też parę razy Wam mówiłam, że jak, mam, jak miałam takie właśnie proste włosy, to czasami czułam się jak dziewczynka z ringa, a chciałabym tak nie wyglądać, więc właśnie poprosiłam o coś takiego. No i słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam właśnie, co używam do włosów. Ostatnio też dostałam paczkę od Equilibry, przetestowałam sobie te rzeczy i dzisiaj chciałabym też troszeczkę Wam więcej o nich opowiedzieć, bo ta część też jest we współpracy właśnie z Equilibrą. Będę też miała dla Was kod zniżkowy, więc wszystko w swoim czasie. Na początku peeling do skóry głowy i słuchajcie, ja używam, gdzie on jest? Dobra, ja używam tego peelingu z Bandi, to jest oczyszczający do skóry głowy. Robię sobie taki peeling raz w miesiącu, raz na trzy tygodnie i aplikuję go w ten sposób. Ostatnio właśnie oglądałam, i tak delikatnie tylko wcieram, ostatnio oglądałam live'a ekspert kosmetyczny, jak poprawnie aplikować takie peelingi i ona właśnie pokazywała to tak, że robimy tak, jakbyśmy farbowały włosy, czyli otwieram sobie tutaj kolejny przedziałek, wyciągam i znowu aplikuję tak przy samej skórze głowy. Ten peeling ma na tyle fajne opakowanie, że mogę właśnie coś takiego zrobić i potem znowu i tak robię na całości głowy. I teraz to samo robię Z drugiej strony. I ten peeling będę trzymać na skórze głowy przez trzydzieści minut i później Wam pokażę, co robię dalej. Umyłam już włosy, zaraz Wam wszystko pokażę. To jest czepek taki bawełniany i teraz właśnie będę nakładać maskę, bo umyłam już włosy szamponem. To jest szampon właśnie z Equilibry i to jest naprawczy szampon restrukturyzujący. Zanim właśnie przejdę do maski, to takie najważniejsze rzeczy o tym szamponie. Zdecydowanie będę do niego wracać, dlatego że ja też duży miałam problem zawsze, żeby znaleźć taki szampon nie z tych takich marek, których, które nie są fajne, który będzie mi w stu procentach odpowiadać. I on ma przezroczystą formułę, więc nie będzie też obciążać włosów. Bardzo fajnie się pieni, co możecie zresztą zobaczyć na filmie. I też jak ja go nakładam, czyli nakładam sobie go na rękę, wmasowuję tak, żeby wszystko dokładnie rozprowadzić i też już możecie zobaczyć nawet na ręce, on już się zaczyna pienić. No i potem wszystko sobie wcieram w skórę głowy. I też jak oglądałam właśnie tego live'a tej pani ekspert kosmetyczny, to ona mówiła, że dobrze umyte włosy, skóra głowy jest wtedy, kiedy, kiedy tak przyjedziemy, to one zaczynają tak skrzeczeć. No i właśnie tutaj coś takiego się dzieje, więc jestem zadowolona. I teraz jeżeli chodzi o składy, o te takie główne składniki, które są w tej całej gamie Trichologica, bo dzisiaj właśnie o niej przede wszystkim mówię, to mamy aloes, czyli to jest humektant, sok z aloesu, mamy keratynę z konopi i z ryżu i keratyna to są proteiny, no i mamy jeszcze olej arganowy, czyli to są... Czekajcie, to chodzi mi o tą całą równowagę P E H, czyli mamy proteiny, emolienty i humektanty, czyli olej arganowy to jest emolient, czyli to te maski są w pełni tym P E H. Ona nie jest ani stricte proteinowa, ani stricte emolientowa czy humektantowa. No i właśnie dzisiaj będę używać tej maski restrukturyzującej i mam jeszcze odżywkę, to jest nawilżająca odżywka ułatwiająca rozczesywanie i słuchajcie, ja w ogóle tak stwierdziłam, że dobra, no ułatwiające rozczesywanie, okej, ale ja ją nałożyłam ostatnim razem, bo staram się tak to mieszać. I ja w ogóle nawet nie musiałam użyć grzebienia, żeby rozczesać włosy, bo one były już praktycznie rozczesane. Ja w ogóle tak nie, na początku nie ogarnęłam, że to było po tej odżywce, a potem właśnie przypomniałam sobie, że jej używałam, patrzę, że to jest ta ułatwiająca rozczesywanie, tak sobie, że o co tu chodzi? Więc naprawdę działa, a ja zazwyczaj też mam problem z tym, żeby um, rozczesywać włosy właśnie po myciu. No i właśnie teraz używam tej maski. Ta cała seria to jest seria kosmetyków, które mają odżywiać, regenerować, wzmacniać włosy i bardzo podoba mi się w ogóle, jak moje włosy właśnie wyglądają po tej całej serii, co oczywiście Wam pokażę, jak je wysuszę, ale też właśnie jak ostatnio byłam u Ani, to ona mówiła, że warto jest albo wczesywać maski, albo właśnie je tak wmasowywać, więc ja chcę dzisiaj spróbować ją tak wmasować i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać po. I właśnie mówiłam Wam o tym kodzie zniżkowym, więc mam kod Marta dwadzieścia, ja nic z niego nie mam, tylko po prostu, że Equilibra wie, że jesteście ode mnie. I to jest zniżka do jedenastego grudnia na ich stronie, będzie link oczywiście w opisie i macie tam na wszystko, co nie jest w promocji i właśnie tak Trichologica jest na promocji, ale ona też jest właśnie na promocji minus dwadzieścia procent, więc jeżeli będziecie chcieli ją wypróbować, no to i tak macie te minus dwadzieścia procent. A ja bym przy okazji chciała poprosić, żebyście mi napisały, czy napisali, e, jakie są Wasze ulubione kosmetyki właśnie z Equilibry. Słyszałam bardzo dobre opinie na temat ich szamponu, tego aloesowego, więc e, ja chyba też skorzystam z tego kodu i zrobię sobie zamówienie tych kosmetyków, które mnie jakoś tak bardziej zainteresowały. Widziałam, że tam też jest ten aloes jako podkład na przykład do olejowania e, i tam jeszcze inne rzeczy przeglądałam, ale już teraz nie pamiętam, więc dajcie mi znać, co Wy najbardziej lubicie i sobie przetestuję, bo no, ten szampon naprawdę to jest pierwszy taki szampon nie z takiej koncer- koncernowej, ogromnej marki, który tak bardzo mi się podoba, więc na pewno będę do niego wracać, bo ogromnie mi się podoba. Dobra, jeszcze chwilę wymasuję. A jeżeli chodzi jeszcze o to, jakie tutaj mamy dodatkowe składniki w tej masce, to mamy jeszcze olej kokosowy, który zmiękcza i odżywia włosy, i białka pszenne, które mają nadawać włosom objętość, więc chyba już wystarczająco <laughs> wymasowałam te włosy. I idę to zmyć i zaraz wracam. Po umyciu dosłownie na pięć minut daję sobie włosy do tego turbanu, tak żeby sobie na spokojnie, wiecie, zrobić pielęgnację twarzy i później już ściągam. I teraz ja zazwyczaj włosy suszę, może nie od razu jak są aż takie mokre, tylko czekam sobie chwilę, tak z godzinkę i dopiero wtedy y, suszę już tak na koniec, ale że jest dzisiaj już dosyć późno, to muszę je wysuszyć w całości. I teraz olejek do włosów i tu mamy płynne kryształki z naturalnymi olejkami i mamy tutaj oczywiście te takie standardowe um, składniki do tej całej linii, czyli aloes, te, tę, tą keratynę z konopi i z ryżu i olej arganowy, ale do tego mamy jeszcze silikony, żeby zabezpieczać włosy i to jest też olejek, który możecie stosować na suche włosy, na wilgotne i on chroni przed temperaturą, więc ja sobie go nakładam troszeczkę na dłoń, rozmasowuję, nawet delikatnie rozgrzewam i teraz właśnie pokrywam nim włosy i nakładam go i na wilgotne, i na suche. I też zaczęłam sobie go używać jeszcze wieczorami, czyli przed pójściem spać, żeby te końcówki były dobrze zabezpieczone, bo po tym jak ścięłam włosy, chciałabym o nie jak najlepiej zadbać, dlatego że właśnie jak poszłam do Ani z tymi mega długimi włosami, no to te końcówki naprawdę były już w złym stanie, no i też te wszystkie wakacje, słońce i tak dalej, no nie pomaga mi w tym, żeby utrzymać je w dobrym stanie. Dobra, i olejek mam już nałożony, więc teraz przechodzę do suszenia. Ja mam tą suszarkę, którą Wam pokazywałam, nie wiem, z trzy albo dwa lata temu z Philipsa i ona ma takie ustawienia, że albo macie szybkie, albo delikatne, albo manualne, albo do stylowania, do stylizowania. I ja mam ustawione na manualne, czyli na najmocniejszą prędkość, ale na najchłodniejszy nawiew, więc trochę je podsuszę i zaraz Wam pokażę.
Need to let you go to Find myself. You are only.
Muszę przerwać, żeby Wam to pokazać, bo nie czesałam jeszcze włosów, nic z nimi nie robiłam i teraz patrzcie, palce i normalnie mogę przyciągnąć. Ja, słuchajcie, nigdy tak nie mogę robić. Ja też zawsze Wam powtarzałam, że potrzebuję takiej odżywki dwufazowej, żeby e, pomóc rozplątać się włosom, bo one e, po prostu są zawsze za bardzo splątane, a tu obczajcie to. Nie czesałam, powinnam przeczesać włosy przed myciem, nie zrobiłam tego, bo zapomniałam. Nie czesałam teraz i obczajcie. Widzicie? I z drugiej strony też to samo. No, dla mnie to jest po prostu magia. Dobra, suszę dalej. No dobra, i tak już wyglądają prawie, że w stu procentach wysuszone włosy. Proszę bardzo, jak się pięknie błyszczą. Dobra, od tyłu one wyglądają tak. Nie są niczym wygładzonym, nie są wyprostowane, tylko po prostu wysuszone i bez szczotki. Widzicie to? Ja się tym będę zachwycać, bo nigdy czegoś takiego nie doświadczyłam. Podsumujmy sobie wszystko, czyli oprócz tych składników, które mają wszystkie te produkty, mamy tu w ogóle dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, składy są krótkie, więc w tej odżywce mamy jeszcze dodatkowo olej makadamia, który ma nabłyszczać, w szamponie mamy ekstrakt z kasztanowca, który ma dodatkowo odżywiać i regenerować, w masce, tak jak mówiłam, mamy olej kokosowy i te białka pszenne, a w kryształkach mamy silikony, więc ja się w ogóle bardzo cieszę, że odezwała się do mnie Equilibra, bo w końcu miałam okazję przetestować te kosmetyki i nie widziałam, ile tracę. Czekam oczywiście jeszcze na Wasze komentarze, co Wy polecacie, co jeszcze mam zamówić, więc poczekam sobie, aż mi to napiszecie i wtedy zrobię zamówienie, bo no zdecydowanie chcę przetestować coś jeszcze, więc tak wygląda moja dzisiejsza rutyna pielęgnacyjna włosów. Mam nadzieję, że coś takiego Wam się e, podobało. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję Equilibrze za możliwość współpracy, a ja teraz kończę, robię makijaż i działam dalej, więc odzywam się potem. Nagrywałam teraz story i robiłam foto jeszcze dla Equilibry i obczajcie, co tam jest. No hejka. Ale co tu jest pod łóżkiem? Misiu, czy ty jesteś potworek spod łóżka?
Wychodzi, wychodzi ten potwór.
Mm. Co tu się stało? Pomcio? Czy ty jesteś zmęczony? Tak? To znaczyło tak? No, odsłoń te swoje... Pokaż swój piękny pyszczek. To jest misia ulubione miejsce, zobaczcie. Jako taka trzecia poduszka dekoracyjna. I idealnie to wygląda. Misiulku, musiałbyś cały czas tak leżeć, wiesz? No w sumie prawie, że tak cały czas leży, więc pasuje. Kurier był i dostałam paczkę z Sensumary i wydaje mi się, że wiem, co to jest, ale... O nie, nie mam nożyczek.
Przecież jest przecięty.
Aha.
Kreski, przepraszam. Pani Marto, z przyjemnością wysyłamy do Pani zapas Algo Drops, teraz w nowym, większym opakowaniu z pompeczką. Dołożyliśmy też inne nasze kosmetyki. Właśnie, słuchajcie, mój ulubiony filtr przeciwsłoneczny, czyli ten z Sensumare Algo Drops. O, i dostałam jeszcze żel do mycia twarzy. Jest teraz w nowym opakowaniu. Podobno jest ulepszony, dlatego że oni czekali na tam surowce i właśnie w międzyczasie stwierdzili, że udoskonalą opakowanie i teraz już nie ma tej, co to były, kroplomierz, tylko jest pompeczka i zobaczcie, to teraz wygląda tak. I teraz mam nadzieję, że jeszcze jak wy to oglądacie, to oni mają promkę, bo oni mają teraz minus trzydzieści procent i te filtry są dostępne i naprawdę uważam, że to jest genialny filtr. To nie jest sponsorowane ani nic, po prostu naprawdę bardzo lubię. I mówiłam, że na razie nie będę kupować, bo chciałabym zużyć inne. Kończę już y, kolejny filtr y, i na pewno do niego wrócę, więc bardzo się cieszę, że go dostałam. I tu mam jeszcze maskę. I co tu jeszcze jest? O, dostałam dwa opakowania, ale super. Naprawdę uwielbiam. I jeszcze mamy serum Algorich, więc Sensumare bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę. A w ogóle słuchajcie, jeszcze bardzo fajna rzecz. W ogóle dużo się dzieje. Contigo i Glam Shop. Glam Shop, słuchajcie, wchodzi do Contigo i jeszcze co jest fajne, to to, że właśnie w szafach będą nasze palety. Tam w tym momencie są tylko i wyłącznie palety, więc nie będzie tam na przykład mojego rozświetlacza. Ale jeszcze na tych szafach z boku są nasze zdjęcia, więc po prostu a nie mogę się doczekać, aż będzie szafa Glam Shopu we Wrocławiu, bo o, oni na razie są online, ale będą stacjonarnie. Więc jak tylko się dowiem, że jak będziecie coś wiedzieć, to dawajcie znać, że we Wrocławiu jest już szafa, to rzucam wszystko i biegnę, żeby to zobaczyć, bo nigdy w życiu nie widziałam na żywo w ogóle swojej twarzy gdzieś. Nie kłamię. Kiedyś widziałam reklamę Gym Glamour na siłowni. Czajcie to? Ja sobie ćwiczę, nie? Plecki, barki, coś, coś tam. Patrzę się w ekran, a tam ja. I było, bo ja nie miałam pojęcia o tym, więc byłam tak w szoku i tak się ucieszyłam, więc teraz będę miała znowu okazję, żeby zobaczyć siebie, to jest naprawdę niesamowite uczucie, więc bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że Glam Shop się tak rozwija, że już jest stacjonarnie i tam będą różne rzeczy, bo wszystkie odcienie podkładów będą, więc jak nie będzie, nie, nigdy nie wiedzieliście, jaki kolor wybrać, no to teraz będziecie mogli sobie to wszystko sprawdzić, wszystkie pomadki, wszystkie cienie w kremie, e, więc naprawdę ta szafa wygląda fajnie, bo właśnie Hania pokazywała, bo jako pierwsza jest dostępna szafa w Bydgoszczy i sama ją zatowarowywała, co też musiało być mega fajnym doświadczeniem, więc super, bardzo się cieszę. No, więc to chciałam jeszcze Wam dać znać, pochwalić się troszeczkę i za siebie, i za Hanię, więc to tyle i odzywam się potem. Dawno już nie zamawialiśmy z El Gordito, bo bardzo irytowało nas to, że raz dostawaliśmy nachosy, raz nie, a no jednak się za nie płaci, plus nie ukrywam, że jest to moja ulubiona część tego dania. To jest Tinga de Polo. No i właśnie zamówiliśmy, no i ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć nachosów.
Nech, no dobra. Ale ogólnie to jest bardzo smaczne, fajne. Mam tu chętnych. Pluszusiu, ty nie możesz takich rzeczy jeść. Dzień dobry, słuchajcie, chciałam wam nagrać to na siłowni, ale nie było jak, więc przyszłam sobie tutaj. To jest we Wrocławiu klatka schodowa po prostu. I chciałam wam pokazać nowe leginsy z serii Push Up z Gym Glamour. Słuchajcie, teraz w ogóle jest promka, jak to oglądacie, minus czterdzieści procent, ale dostałam na razie tylko jeden kolor, ale jak zobaczyłam, że to są te brązowe, czekoladowe, to po prostu, bo tak właśnie mówiłam to, ale no ciekawe, kurczę, jaki dostanę kolor, bo tak bardzo bym chciała te czekoladowe i dostałam, więc proszę bardzo, prezentuję, pokażę wam jeszcze. Mam nadzieję, że nikt tu nie będzie szedł. Okej, tak wygląda ten zestaw. Nagrywałam to na story na siłowni, one wypadały jakoś na nagry-, nagraniu na takie żółtawe, ale one, no to jest taka, powiedziałabym, ciepła, mleczna czekolada. E, są troszeczkę jaśniejsze niż myślałam, e, że będą, ale bardzo mi się podobają. Tutaj mamy stanik i stanik mam w rozmiarze S i leginsy też mam w rozmiarze S. Teraz jest właśnie ten kod fitdoncia czterdzieści, to macie e, minus czterdzieści procent i na te nowości nawet, więc myślałam, że Wam pokażę. Teraz jeszcze nagram coś na story, może uda nam się zrobić jakąś fotę i będę lecieć do domu, więc odzywam się potem. No dobra, jestem w H M-ie i zobaczcie, tu są takie poszewki. Tylko że w ogóle to coś zabawne, one mają, one są bardzo grube, ale fajnie to wygląda. Zobaczymy, czy jest coś innego. O właśnie, chciałam to, tylko jestem ciekawa, czy jeszcze gdzieś jest. Chciałam taką, to taką i może właśnie czerwoną, żeby to wszystko razem tak fajnie połączyć. Tylko właśnie muszę zobaczyć, czy gdzieś je znajdę, bo tu ich już nie widzę. Widzę, że jest czerwona, ale to tyle. A jeszcze jest taka z Mikołajem, ale bardziej mi zależało właśnie na tamtych. Ta wyciereczka też jest fajna, to jest napisane Happy Holidays. I zastanawiałam się, czy jej na przykład nie wziąć, chociaż jak widzę, to jakościowo ta nasza e, misiakowa jest lepsza. Ale ile ona kosztuje? Czekajcie, zaraz zobaczę, czy jest gdzieś cena. A, sześćdziesiąt złotych. Jestem w hausie i szukam świątecznych skarpetek. Tu są fajne. Ja widziałam jakieś fajne właśnie online. Tylko nie wiem, czy je teraz znajdę. Są z pingwinkami. A, to były tu, z tych. To chyba te były. Tylko właśnie zastanawiam się, czy one są krótkie, czy one są długie, bo jest teraz w hausie minus dwadzieścia procent. I są po cztery dyszki. Wiecie co? Weszłam na chwilę do Peek and Cloppenburg, Cloppenburg chyba tak? Bo jest minus piętnaście procent z okazji Black Friday do poniedziałku, więc jak wy to oglądacie, to jeszcze promka trwa. I znalazłam taką kurtkę. To jest kurtka z Armaniego.
Za tysiąc czterysta, no ale minus piętnaście procent. I chyba ją wezmę, bo bardzo mi się podoba. Szukam od w sumie chyba już teraz będzie trzeci rok takiej kurtki na zimę. Mega lekka. I mimo tego, że ona jest puchówką, to jak widzicie jest delikatnie taliowana. I też jestem zdziwiona, że właśnie mimo tego, że to jest Armani, to nie ma żadnego loga. Więc super, bardzo mi się to podoba. I ona naprawdę wygląda spoko. I to nie jest też poliester, tylko to jest to pierze i pióra. Więc chyba sobie ją wezmę. Podoba mi się. Black Friday w pełni. W ogóle wydaje mi się, że wszyscy tylko i wyłącznie o tym gadają. Co z jednej strony mnie nie dziwi, no bo jeżeli można kupić coś taniej, to czemu nie? Ja dzisiaj <laughs> cały dzień spędziłam na stronie, no dobra, no nie przesadzajmy z tym całym dniem, ale z godzinę, półtorej nad y, stronami z y, smaczkami dla miśków, karmami i takimi innymi rzeczami. I zobaczyłam właśnie tam, że są w ogóle takie przysmaki w stu procentach z batatów. Więc stwierdziłam, że nie będę płacić te piętnaście złotych za sto gramów, tylko kupiłam bataty, bo akurat nam się skończyły. I zamówiłam też takie LickiMat, są takie okrągłe i to jest po prostu coś takiego, żeby przytrzymać ich dłużej w jedzeniu, e, albo żeby właśnie dać jakieś takie papki i żeby jakoś im się lepiej to jadło, więc oczywiście dwie. Ja w ogóle czasami mnie bawi to, że ja nawet nie wiem, czy im to podejdzie, a ja i tak kupuję po dwa, no bo przecież jak inaczej. No i właśnie zrobiłam im te bataty i teraz normalnie je gotowałam. Wrzuciłam do gorącej wody i czekałam, aż zrobią się miękkie. I teraz to rozwalę. Ja mam w ogóle z nimi problem, bo oni na przykład nie za bardzo, jeszcze muszę poczekać, bo to jest za gorące, nie za bardzo lubią takie rzeczy jak banany, nie za bardzo lubią ym, truskawki, czasami zjedzą. Pluszak na przykład zje pomidora, ale misiek już nie. Oni zdecydowanie lubią albo takie typowe węgle jak ryż, albo po prostu mięso. Więc zobaczymy. Na razie dam im po jednym. Jak im nie, się nie, to nie spodoba, to ja po prostu to zjem i tyle, bo to jest zwykły batat ugotowany z niczym więcej. E, ale mam nadzieję, że jednak im to podejdzie. No a to też jest fajne, na przykład jak pracujecie z domu i musicie jakoś psa zająć, bo na przykład pluszak bardzo często e, chce atencji pod kątem właśnie tego, żeby dać mu jedzenie, no to jak dam im coś takiego, to po prostu zajmują się sobą. Oni też bardzo lubią te, te właśnie te, w tym momencie nawet gryzą, e, te kości takie do żucia z sytej michy. E, I teraz też są w ogóle na nie promki na różnych stronach, więc jak coś, to sobie wpiszcie kość do żucia syta micha i zobaczycie. E, może Wam pokażę, jak one wyglądają, bo nie wiem, czy w ogóle Wam tutaj na vlogu pokazywałam, czy tylko na story.
Y, no hej. Y, to są... O, misiu, a skąd ty żeś znalazł tą raciczkę? Gdzie ona była? Misiolek? Nie wiesz. No ale to są właśnie te kości. Czekajcie, bo tu potwór nadchodzi. I Tomek. Co? I też jak ostatnio wam pokazywałam na story, to pytaliście się, ile im zajmuje tego, zjedzenie tego i tak naprawdę oni do końca tego nie zjadają, bo to jest dosyć twarde i zanim oni to do, dojedzą, to im się już to chyba odechciewa i po prostu nie są w stanie już tam mordki, okej, mordki wsadzić. O, ale teraz mogę wam pokazać, jak to wygląda tutaj. E, albo nie. No dobra, <laughs> ale mam jeszcze jedną. Ja w ogóle mam pełno tych kości. Więc serio? Czy ja mogę coś nagrać? Mhm. No dobra, ale ogólnie ile im to zajmuje, to powiedziałabym, że jeżeli już, bo zużyli kiedyś, ale to jest miesiąc minimum, więc na takie małe psy to spoko. Z tego co wiem, to takie większe to są w stanie to zjeść całe w godzinę, w kilka godzin, albo nawet i w kilka minut, więc to już zależy od tego, jakie macie wymiary psów, ale też wiem, że jeszcze jest większa kostka, bo ta jest trzynaście i pół, a są chyba jeszcze dwadzieścia coś tam, więc jak macie jakieś takie duże, no to wtedy można wziąć tą większą, ale one są naprawdę spoko. No i są różne wersje, ta jest akurat chyba dla świeżego oddechu, ta zielona, ale oni na przykład jeszcze bardzo lubią tą dla wybrednych. Zostań, siad, miś, siad. Okej. Zostań. Okej, bierz. O, ja cię smakuje. Ale super.
Obawiam się, że biały będzie miał uszy.
Nie, Maltek. To samo jest. Myślę, że powinna Maltkowi kitkę zrobić. Pluszuś, no nie rób, nie, nie cofaj się. Pluszuś. No, smaczne. Proszę szamać. Co, brata lepsze? Nie no, po prostu jest tak rozpieszczone. Tu, jedzonko. Am, am.
Kark go boli pewnie, jak się schyla.
Nie no, to straszne. A co z tobą?
Czeka na paluszka drugiego.
Widzisz, to jest? Nie no, to jest niesamowite.
Proszę, proszę jeść. Mamusia gotowała.
Mogliby nagrać TikToka, powiedz, że jesteś rozpieszczonym psem, nie mówiąc, że jesteś rozpieszczonym psem. Oboje siedzimy teraz na ziemi.
No jeszcze z dwóch. Chodź, Plusi.
Już nie, ode mnie nie chciał.
Dobra, słuchajcie, ja się już zbieram do kończenia vloga. Robię, zmywam makijaż i będę montować vloga, więc mam nadzieję, że Wam się podobał ostatni taki standardowy vlog w tym roku, bo później już czeka nas vlogmas, więc mam nadzieję, że się nie możecie doczekać vlogmasu tak samo jak ja. Będzie fajnie, będzie świątecznie i tak dalej, i tak dalej, więc z vlogmasami widzimy się w środę. Ja jeszcze w poniedziałek wrzucam normalny film, a teraz już dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia. Pa!